Dobrze jest sobie w życiu pewne sprawy poukładać. Wtedy wszystko wydaje się prostsze. Aktualnie nie ma lepszego i prostszego sposobu na poznanie ciekawych pracodawców niż nasza kampania JestPracaWRegionie. Abyście sobie mogli to dobrze poukładać, dzisiaj zabieramy Was do kolejnego oddziału produkcyjnego IKEA Industry, który mieści się w Stepnicy. To tutaj produkowane są nielakierowane meble z surowego drewna sosnowego. Zajrzyjmy do środka.
Fabryka IKEA Industry w Stepnicy powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Początkowo była to produkcja tylko półek do systemu przechowywania Ivar, ale po kilku latach z fabryki produkującej półki staliśmy się jednym z kluczowych dostawców IKEA, produkującym meble z rodziny głównie Ivar oraz Rast. Są to meble z płyty klejonej, e, sosnowej, nielakierowane. Rocznie z naszej fabryki wychodzi blisko trzy i pół miliona półek oraz sześćset tysięcy mebli typu komoda czy też szafka. Meble trafiają do domów na całym świecie. Wszystko to dzieje się dzięki pracy całego zespołu, czyli blisko trzystu pięćdziesięciu osób, której każda wkłada wysiłek w to, aby nasze produkty spełniały oczekiwania klientów.
IKEA Industry w Stepnicy jest miejscem pracy dla każdego. Zatrudniamy osoby zarówno z doświadczeniem, jak i bez niego, w różnym wieku. Mamy miejsca pracy i dla kobiet, i dla mężczyzn. Aby ułatwić naszym pracownikom dojazd do pracy, zapewniamy bezpłatny transport na trasie Wolin-Stepnica. Pracownikom bez doświadczenia na początek oferujemy proste prace produkcyjne. Następnie zachęcamy i pomagamy nabywać nowe umiejętności, dzięki którym mogą się rozwijać, zmieniać dotychczasowe stanowiska pracy. Pracujemy zespołowo. U nas każdy pracownik może liczyć na wsparcie lidera oraz innych współpracowników w zespole. Każdy jest ważny. Staramy się celebrować drobne sukcesy oraz dbamy o atmosferę w pracy.
W IKEA pracuję już od dwa tysiące piątego roku. Zacząłem w Restu, w bliźniaczej tej fabryce. Pracowałem też potem w kilku innych zakładach. Osiadłem tutaj w dwa tysiące dwunastym roku jako specjalista do spraw, do spraw Lean. Dwa lata temu zostałem kierownikiem produkcji. Bardzo fajny zespół, bardzo fajny team, fajna fabryka kompaktowa. Produkujemy tutaj od, od tarcicy po wyrób gotowy, także można się dużo nauczyć. Mamy fajny zespół uśmiechniętych, wesołych ludzi. Nasz proces produkcyjny zaczyna się od tarcicy, a kończy na wyrobie gotowym. Składa się na niego łańcuch operacji, jakie wykonujemy na materiale. Pierwszym etapem jest przygotowanie lamek drewnianych, które potem sklejamy w płytę. Następnie nadajemy jej wymiar i wiercimy, od początku do końca sprawdzając jakość. Na koniec gotowe elementy wkładamy do paczki i wysyłamy do naszych sklepów.
Dołączyłem do zespołu IKEA w lipcu ubiegłego roku. Mam przyjemność pracować w dziale utrzymania ruchu. Dział ten zajmuje się wspieraniem produkcji, zapewnieniem dostępności infrastruktury technicznej zakładu.
To zespół naszych techników codziennie dba o to, żeby produkcja naszych wyrobów przebiegała płynnie i bezpiecznie, zapewniając codzienną obsługę maszyn i działania prewencyjne. Ważną częścią naszych codziennych obowiązków jest praca nad nowymi inwestycjami, jak i rozwijanie obecnego parku maszynowego. W dziale utrzymania ruchu specjaliści pracują tacy jak elektrycy, mechanicy oraz automatycy. Po ponadrocznym okresie, jaki jestem w IKEA, widać, że współpraca i codzienne zadania przebiegają w wyjątkowej atmosferze wzajemnej pomocy i umiejętności pracy zespołowej.
Każdego dnia dbamy o zdrowie i bezpieczeństwo pracowników. Mamy też programy, które są wdrożone Stay Safe, tablice bezpieczeństwa. Każdy z pracowników jest odpowiedzialny na swoim obszarze za bezpieczeństwo. Zgłasza tutaj zdarzenia, które mogą w przyszłości skutkować wypadkami. Jest odpowiedzialny już od samego początku za poprawę bezpieczeństwa.
W Ikei pracuję już dwadzieścia pięć lat. Moja praca w Ikei polega na e, dopilnowaniu produkcji na Wydziale Produkcji Lamel, czyli przerabianiu tarcicy bocznej na elementy drewniane, które następnie są przekazywane do wklejenia płyt. Zaczynałem dwadzieścia pięć lat temu, no jeszcze tutaj, prawdę mówiąc, co niektórych rzeczy nie było. Było nas e, dziewięciu na początek, zostałem sam z tej grupy. No i tak rok po roku nikt nie myślał, że to aż zleci ćwierć wieku, tak?
Ну, нам відбирають дески, і ми маємо заколкувати дюри, щоб на палету ми мали складати чисті дески. Приїхала прошлим лотом, три місяці працювала, потім вручилась на Україну і од Нового року то працюю по teraz. Wszystko подобається, атмосфера добре, праця. На початку мисляла, що тяжка праця, мисляла, як то можна по п'ятнадцять-двадцять років працювати, але зараз подобається.
Jeśli zainteresował Cię nasz materiał, to w IKEA Industry w Stepnicy czekają na Ciebie otwarte drzwi. Dołącz do zaangażowanego i fajnego zespołu.